Hej, tu Paridae Avis i witam was w Rimworld. Wszystko zaczęło się od trzech rozbitków, którzy musieli awaryjnie lądować na obcej planecie. Czarek, niegdyś menadżer wielkiej korporacji, bardzo charyzmatyczny i przystojny. Lisek, również charyzmatyczna oszustka, niezdolna do przemocy. Oraz Nacia, siostra Liska, która jest świetną wojowniczką. Zabrali ze sobą jeszcze ich kochane zwierzątko domowe, Olgę, samicę jaka. Czarek, oszołomiony długim lotem i lądowaniem, postanowił obrzygać materiały budowlane. Ale na szczęście nie zniechęciło to naszych osadników od tego, by użyć ich do wybudowania pierwszego schronu. Pod koniec dnia pierwszego pokoje już były niemalże gotowe, a nasi bohaterowie mogli ułożyć się do snu na nowej planecie. Już po 3 dniach Czarek i Lisek zostali parą i postanowili zamieszkać razem. Lecz sielanka nie trwała długo, gdyż pojawiło się pierwsze zagrożenie. Osada została zaatakowana przez zająca ludożercę. Udało się ten problem rozwiązać paroma mniej lub bardziej celnymi strzałami. Nacia, której się nieco nudziło, jako że jako jedyna nie miała partnera, stwierdziła, że czas nazwać naszą osadę. Po dłuższej dyskusji osada otrzymała nazwę Gniazdo, a frakcja Królestwo Sikorek. Po naradach osadnicy wrócili do pracy. Sporo rzeczy było do zrobienia: rozbudowa kuchni, polowania oraz wycinka pobliskich lasów. W tym czasie w okolicy kolejna osoba spadła z nieba. Mindy Miller, pracowita strażniczka tradycji. Lisek uratowała jej życie i ułożyła w wolnym łóżku. Lecz Mindy nie była jedyną osobą z zewnątrz, która akurat przebywała na naszym terytorium. Oniotra z wrogiej nam frakcji postanowiła zaatakować osadę przy pomocy maczugi. Chyba się nie spodziewała, że mamy broń palną i strzelców, którym czasami udaje się jednak trafić. Oniotra została ranna, lecz jako że nie było już wolnych łóżek w osadzie, nasi osadnicy zamiast ją ratować, postanowili wykopać jej grób. Tak na wszelki wypadek. Noc przebiegła spokojnie. Czarek spał z Liskiem, w pokojach obok leżały Mindy i Nacia, a na zewnątrz konająca Oniotra, która jeszcze nie wiedziała, że jest to jej ostatnia noc. Następnego dnia Mindy Miller, wdzięczna za to, że uratowano jej życie, przyłączyła się do naszych osadników i otrzymała ksywę Diaxi.
Parę dni później, 14 kwietnia maja, otrzymaliśmy wiadomość od cesarskiej frakcji The Broken Imperium. Zofia Metpi prosiła nas o to, by obronić ją przed goniącymi ją dzikimi szynszylami. Zadanie chętnie zostało przyjęte, a następnie zapomniane. Więc Metpi została pogryziona i straciła przytomność. Dopiero gdy Metpi już leżała, Diaxi i Nacia postanowiły zająć się sytuacją. Lecz tym razem celność nie była ich mocną stroną. Najbardziej oberwało się Liskowi, która próbowała ratować gościa. Sytuacja stała się groźna. Lisek, Nacia oraz Metpi były ranne, a statek, który miał odebrać naszą zleceniodawczyni, już stał przed domem. Na szczęście, parę godzin przed odlotem statku kosmicznego, nasz gość odzyskał świadomość i odleciał. A misja została pomyślnie wykonana, przez co Lisek otrzymała od Imperium pierwszy tytuł szlachecki. Baza dalej była rozwijana. Doszedł nam warsztat krawiecki i kamieniarski. Wszystko znów zaczęło się układać. Mlekot, baletnica z rybią głową, usłyszała o naszej prosperującej wiosce i poprosiła o schronienie przed trzema zającami śnieżnymi, które ją gonią. Nasi osadnicy mieli już doświadczenie w walce z gryzoniami, więc uznali, że nie ma problemu. Nic bardziej mylnego. Walka trwała długo i kilku osadników zostało rannych. Najgorzej jednak oberwało się Diaxi, która została postrzelona przez Nacie. Podczas zaopatrywania rannych wyszło na jaw, że nasza najnowsza osadniczka ma problemy alkoholowe. Rozpoczął się odwyk, przez które samopoczucie Mlekoty spadło do zera. Aby ułatwić jej tą sytuację, została uśpiona przez innych osadników środkami znieczulającymi i przespała kolejne dni. Czarek był dalej jedynym mężczyzną w osadzie. Nawet wszystkie zwierzęta to samice. Osada dalej rosła, polowania trwały. Kilka mniejszych napadów zostało obronionych. Wszystko układało się dobrze. A co stało się później, przekonacie się w następnym odcinku. O ile taki się pojawi.
Hej, nagranie z rozgrywki, którą tutaj widzieliście, powstało podczas live streama na tym kanale, ale jako że prawdopodobnie nikt nie będzie oglądał zapisów ze streamów, które już minęły, postanowiłem, że wykorzystam to, że mam te 2,5 godziny nagrania po to, żeby zrobić taki skrót ze skryptem napisanym wcześniej i z wycinkami ze streama. Po prostu od dawna chciałem wypróbować coś takiego i stwierdziłem, że czemu nie teraz? Dlatego liczę też na to, że napiszecie mi w komentarzu, jak wam się to podobało, czy chcielibyście zobaczyć czegoś takiego więcej. Jeżeli wiecie, jak bym coś takiego mógł poprawić, to oczywiście też koniecznie piszcie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy będę coś takiego dalej kontynuował. Chciałem to wypróbować. Wrzucę ten odcinek, zobaczymy, jak wyjdzie, zobaczymy, jak się przyjmie. A ja wam dziękuję za oglądanie. Liczę na wasze komentarze i łapki. I do następnego razu. Trzymajcie się, hej!